Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku walczą boty Arabia kontra Europa. I tutaj, jak widzicie, jest takie ustawienie na ten moment. Początkowo chciałem dać postacie czy tam lordów z twierdzy jedynki, albo, ale bardzo szybko się okazało, że oni po prostu nie mają szans. Tutaj zostali, co ciekawe, zaorani przez Nizara, większość z nich. Nizar bodajże zabił wtedy szczura i węża, tak na szybko puściłem, żeby sprawdzić. No i się okazało, że no dosłownie zmiażdżyli ich, nie? Ta powiedzmy czwórka, gdzie tutaj zamiast wezyra był wtedy Abdul, więc pomyślałem, że zrobimy coś takiego, porządnych wojowników tutaj damy po stronie europejskiej, żeby wiecie, no Europa wygrała. Więc tak to wygląda. Wybrałem tą mapę, ponieważ ona mi się wydaje, że jest najlepszą mapą, jeżeli chodzi o takie, że tak powiem, rozbudowy bazy botów. Zwłaszcza te w rogach są, ma dobre miejsca na te takie bazy większe, więc jeszcze tutaj sprawdzę, Wezyr jest tutaj, dobra, Saladyn tu, to będzie miał miejsce. E, tu będzie wieprz, a może z, zamienimy go z tym. Dobra, mm, Kalif nie buduje wielkiej bazy, no i tutaj wieprz i tak, no dobra, myślę, że będzie ok. Mam nadzieję tylko, że wilk nie dowali jakiejś bazy typu takiej ogromnej, bo wtedy no to będą mieli przegraną z góry już e, załatwioną. No ale zobaczmy, czterdzieści tysięcy, e, duża szybkość jest na początek ustawiona, więc o, zmniejszę na sto pięćdziesiąt. Zobaczmy. E, mogę nawet dać trochę dalej, będziemy więcej widzieć. Trochę to dziwnie wygląda przy takim oddaleniu, ale jesteśmy w stanie pokryć duży obszar. Tutaj cesarz Fryderyk, on jest dosyć dobry, mi się wydaje, jeżeli chodzi o, o walkę botem. On ma obok siebie kalifa. Tak jak widzicie, jeszcze trwa rozbudowa baz chwilowo. No tutaj to, to już w ogóle Nizar walnął już całą bazę i tylko czeka na e, pracowników, nie? No zobaczcie, on tu w ogóle już on, już on, on już do ataku idzie. On, on nie ma czasu czekać. No zaraz się okaże, że znowu zabije wieprza. Nie, dobra, tutaj go chyba obronią. Najgorsze jest to, że wieprz y, coś powoli to wojsko robi. On poszedł mu tam niszczyć gospodarę. On trochę mu poniszczył. Przy takiej prędkości nie ma dźwięku? Czy ja za daleko jestem? No tutaj myślałem, że Fryderyk lepiej sobie poradzi. O, on nawet konnicę robi. To całkiem nieźle. Ale jemu byliby potrzebni kusznicy na wieżach, a tych jak na razie widzę nie ma. E, tutaj już pierwszy atak. No, Nizar jest strasznie agresywny. On bardzo szybko właśnie robi e, tych, jak oni się nazywają? Ninjów. I to w jakiejś dużej ilości, nie? Zobaczcie, ile ich tu idzie, nie? No ja nie wiem, czy on go, <laughs> czy on go nie zabije znowu od razu. Już nic tu nic nie widzą. No, zabiję go, bo Lord jest z przodu i... Mhm, dobra. Okej.
Wiadomość od Nazira.
Dobra.
Wyciszyłem następny.
Mówię, Nazir jest strasznie niebezpieczny właśnie, jeżeli chodzi o ubijanie botów, nie? Bo on buduje duże ilości właśnie tych e, arabskich e, asasynów. No i on po prostu, jak widzicie, włazi do większości zamków bez problemu, nie będąc ostrzeliwanym wcześniej, więc to jest największy problem. No i oni mają, jak wiecie, duży atak. Dobra, on tu wrócił. No zobaczcie, jaką masą ich wychodzi, nie? No się okaże, że on wszystkich tu pozałatwia. No, jak oni tu przyjdą, ta masa ich wejdzie do lwiego, do Ryszarda, no to porobione będzie. Chociaż, nie dobra, on go tutaj chyba mi się wydaje obroni akurat. E, to wilk, bo tu stoi i on go zobaczy. Ta, dobra, uratuje go. Chociaż no, tu sporo ich wlazło. Jakby strzelał, a nie się przesuwał, to by było wiele lepiej to było. No ale dobra, na tyle mocno go oklepał, że tutaj już nie da rady. Tutaj jadą, widzę ostro z cesarzem Fryderykiem. Oni też mają problem to, że są bardzo blisko siebie te boty. Nie wiem, czy jest jakaś mapa na tyle duża, żeby byli no, od siebie na tyle daleko, żeby mieli możliwość spokojnej rozbudowy. No, to widzicie, jadą ostro z tym już, z Ryszardem. Tutaj on coś... No, tutaj jedynie co to ten se nie radzi, można powiedzieć. Od Arabów e, Kalif. Ale też nie widzę, żeby miał jakiś duży problem. A ci są we trzech już w ogóle, nie? Hmm. Znowu poszli ubijać ekonomię, ale na szczęście go wsparł przyjaciel. No to śmiesznie wygląda, nie? Mu podpala wszystko. No tutaj biją Saladyna. O, Saladyn zaczyna tracić kasę. Nie idzie do góry. No tu ma więcej, bo też trochę zdobył. Tu za to jest cisza. No tutaj ja nie wiem, czy oni go zaraz nie zabiją. Cesarz Fryderyk mocno spadł na dół. <laughs> Najlepiej Nizar, nie? Co nie spodziewałem się, że on będzie... E, okazuje się, że tak jak boty tutaj walczą, to mi się wydaje, że on jest najlepszy, jeżeli chodzi o takie walki. O, zobaczcie, ogromna liczba e, arabskich asasynów i idą na atak. I coś czuję, że zaraz kogoś zabiją. Jak pójdą do... On idzie do, do Ryszarda, on idzie. Nie wiem, czy mu tutaj uniemożliwi ten atak nasz kolega Wilk.
W sumie to można powiedzieć, że takich czterech tych Nizarów, no to porobi chyba każdego, w sensie cztery cztery jakby walczyli, nie? Nie wiem, czemu on tu mur atakuje, ale okej. A, wlazł mu tu pomóc w sumie, przez przypadek. Tutaj wilk przyszedł wojskiem. A, Fryderyk już powoli się kończy. Tutaj jeszcze kalifowi hajsu nie brakuje, więc... No głównie to jest to przez to, że no, zabili tego, nie? No, wieprza bardzo szybko. To jest śmieszne, bo on poszedł do niego tak jakby na dół, gdzie mi się wydaje, że tutaj miał bliżej niż przełazić przez mapę całą, ale dorwał tamtego i go załatwił. Chociaż może tutaj im się uda w niedługim czasie yy, Saladyna zabić. No taki widzę tutaj te ataki się zaczynają zbierać. Jeszcze żeby on atakował tu coś, bo ja nie wiem, gdzie on biegnie tym wojskiem. Obłazi całe te, te cały czas będąc ostrzeliwany. Lepiej było, jakby coś atakował. O, dobra. Tu sobie próbuję wejście zrobić i przy okazji się jeszcze ostrzeliwuje, nie? No, tu w ogóle spichlerz ma gdzieś na dole. Uuu, tu go już ubije tymi, co przyjechał. Już będzie go tutaj po prostu ostrzeliwał i ostrzeliwał.
Cesarskie plany wyglądają na zużyte.
Nie wybroni się przed tym.
Czas na nowego stratega.
O, tu już... No, już się nie wybroni. Teraz, żeby zabili przynajmniej tutaj tego Saladyna, to może coś by mi się udało. No widzicie, on już kasę stracił. Jest z kasą, jeżeli chodzi, to jest już zaraz na zero będzie? Nie, no dobra. Odbił się troszkę. Odbijać się zaczął. Tak naprawdę liczymy na wilka, że on coś tu zdziała. Fryderyk mi się wydawało, że on dobrze coś działał, ale widzę, że jednak nie. Gdzie, że nawet nie, miało, nie byłoby sensu dawać szczura i węża. Bo to, to by była masakra z nimi. Tu się sam upala. No to jest... O, on cały czas, wiecie, coś wejdzie na wieżę, to to ginie, nie? Hmm. Ha. Akurat jak miałem już mało żyć, że można było mu strzelić, to zniknęło mu. No już straci. Szykuje. Ło! Kolejna fala e, tutaj arabskich asasynów. Nie, dobrze mówię? Oni się tak nazywają? No ale asasynów po prostu. Dobra, tutaj przez przypadek ich widzi, więc ich ostrzeliwuje. Ale no ciągną się i się ciągną. Tylko że na szczęście oni gdzieś tu staną. O. No dobra, tu ładnie rzucił tą e, Gorącą smołą. A, na zabija temu za to teraz tych łuczników na koniach. No dobra, wchodzi jednak. Idzie na górę. Nie, dobra, myślałem, że mu tu zniszczy. O, to nie było potrzebne. Ale się wybronił. Dobra, zobaczmy jak te cesarskie plany. O, co tu się dzieje w ogóle? Coś tutaj widzę, wilk chyba przyszedł mu pomóc. O, nawet pozabijam mu tych, tych zbrojnych. Znaczy zbrojnych. Łuczników konnych kilku. Tu coś łazi. No tutaj też dobrze nie dzieje u Ryszarda. Zastanawiam się teraz, czy jakby w ogóle czterech wilków dał, czy oni by dali radę. Że wilk z drugiej strony ładnie się zawsze broni, ale jakby był na froncie, to nie wiadomo. No to już jest taka ostra walka. O, on w ogóle śmiga lordem po tym? Po wieżach? Dlaczego? Jeszcze. Potracili trochę. O. No i po nim.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Niestety.
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Cesarz Fryderyk padł. Ubił go wezyr straszny.
Wiadomość od wezyra. Padają jak muchy w obliczu mojej wybranej, prawdziwej armii.
Co się odbił? O, nie, dobra. Jest cały czas... Ee, znaczy cały czas. No sięgnął teraz dna, bo już mamy tutaj, że on ma sześćdziesiąt monet. Więc może jakby się udało im teraz wbić tutaj. On tu ładnie taran niszczy tą wieżę. Wieżę. Ehm, mury. O! No jakby podjechał. Jest wejście, ale nie ma czym wejść. Jakby teraz właśnie... O, idzie właśnie. Jakby teraz uderzył wilk na niego, go dokończył. O, on odbuduje sobie w międzyczasie tutaj wejście całe. To chyba nie zdążą. Zobaczmy, jak tu sytuacja wygląda. O, ma właśnie ma śmiesznie, że ten zamek jest u niego bez mangonel, bez niczego, ale za to na bogato tutaj widzę zbiera. Widzę mnóstwo jest tych farm. Dobra. O! Potężna tutaj armia tych. I to jeszcze najgorzej, że się wyminął z tym. Ale dobrze, tu go zatrzyma i go widzi, więc wilk mu pomoże. No dobrze. Bo jakby wszedł, no to nawet na murze siedzi u niego. Bo jakby mu wszedł tutaj o tako bezpośrednio, to mogłoby być źle, nie? Dobra, tutaj niszczą te katapulty, e, znaczy te balisty ogniowe. O, ten w ogóle tutaj niszczy w taki sposób, ten e, mógłby wejść nim. O, dobra, obudził się. Ale no lepiej by jakby on wszedł tam na górę niż niszczył to w ten sposób. Gdzie on idzie tym w ogóle wojskiem?
O, tu pękła wieża u Ryszarda. No oni muszą go... O, poszedł zakupywać, nie wiem dlaczego, fosę. Okej. No oni musieliby go właśnie tak, wiecie, ubić, nie? On zaraz będzie wejście chyba. Nie, przestał? No, ktoś tu przestał bić. pięć tysięcy. Skąd on nagle jakiś skok kasy ma do góry? Tutaj dwadzieścia pięć tysięcy. Wezyr ma najwięcej. No, Wilk ma piętnaście, Ryszard zero. Dobra, i znowu próba wejścia, no ale po prostu za dużo tu wojska jest w środku. Jakby pełna armia teraz, wiecie, wleciała, no to tak, to pewnie by go tam dał radę ubić, ale tak to nie ma szans. Niestety. On tu zbiera kolejny atak. Tutaj pewnie oni gdzieś tu w pojedynczym tym takim e, e, asasynie gdzieś tutaj w tym pojedynczym siedzą w dużej liczbie. Ten taki robi mniejsze ataki, ale częste. No tutaj już coś przyszedł kombinować, ale tutaj Nizar to jak przywali taką ilością tych, tych e, arabskich asasynów, to jest masakra po prostu. Zobaczymy, możliwe, że teraz się nie wybroni już Ryszard. No powiem wam, że trzymałem się <laughs> dłużej niż wtedy, ale dalej to nie jest wystarczająco. No tutaj widzicie, ile ich się nazbierało. Dobra, idą. Tu jak z kasą? No dobra, znowu się odbił. No niedobrze, bo teraz nie ma nikogo, żeby mu pomógł. Chociaż tutaj przez ogień zaczęli iść, nie wiem dlaczego.
Wiadomość od Lwiego.
Zależy, gdzie będzie chciał na mur wejść.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w moim zamku.
Jeżeli tu, to wleję na nich...
Ale nie
Dobra, to tu sporo ich jest, spali. Nawet ogromna liczba, ale i tak chyba to nic nie zmieni, bo e, tu kolejni wchodzą. Chociaż jeszcze ten olej może wylać. No, zmarnował się ten olej tym razem. I teraz też. Dobra, to mówimy papa Ryszardowi.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
No, że tak powiem, Nizar prawdziwy zabójca.
Wiadomość od Nazira. Wyciszyłem następnego.
Kurde, powiem wam, że nie spodziewałem się, żeby to będzie takie jednostronne. Bo tutaj już raczej wilk nie ma szans wygrać tego sam. Jeszcze liczyłem, że może wilkowi się uda e, ubić Saladyna razem z Ryszardem i coś wtedy zdziałają dalej, ale jak widzieliście, no nie pomogło to. Zaraz damy tutaj opata może. O, i opat porobi Nizara.
Jakaś walka na środku. Dajmy na dwieście. No to już raczej wynik znamy. Będzie. Tu idzie atak. Wojsko się zbiera w celu zaatakowania. No oni będą go, on będzie się teraz po prostu bronił i nabijał jak największe obrażenia, powiedzmy. No, oni będą go po trochu niszczyć. Chyba że przyjdzie Nizar jakimś potężnym wojskiem i zakończy tą walkę. No tutaj wytłukł ich dosłownie. O, a pękła wieża tu z przodu ta. Duża strata. Zwłaszcza, że padli żołnierze, którzy na niej byli. Ale ten zamek jest dobry akurat w przypadku wilka, nie? Nie jest to zamek, który, że tak powiem, jest ogromny i uniemożliwia budowanie mu. Ale widzę, że tutaj zebrał trochę tego wojska. Tutaj się Saladyn odbija od dna. Tutaj coś próbuje robić, ale... <laughs> Drwal pomaga i zaorać. Widzę, że drewno się na mapie chyba skończyło. Nie, dobra, to jeszcze jest jakieś drewno. Dobra, przyspieszmy to jeszcze bardziej. No, idzie atak. O, tam widzę... A, on wychodzi akurat. No nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Tu jest duża armia. E, aha, rozbiją się w polu oni. No, trochę niedobrze dla niego akurat. Ciężko trochę odróżnić od wojsk wilka tych asasynów, bo oni mają chyba tą szarfę tylko taką, że ich odróżnia. Dobra, tu kamień lecą w bazę znowu. A dziwne, że nie odpowiada ogniem, bo bodajże zdaje mi się, że jak raz grałem, to normalnie do mnie z tego trybusza walił, jak ja byłem blisko moimi machinami. No, cofnęli się. Jak u niego z kasą? No, on jest kasą na zero, można powiedzieć. Więc oni go po prostu wymęczą. No będzie tak po trochę, po trochę, po trochę.
Jesteśmy atakowani.
Wezyr w ogóle z tą kasą to widzę się chowa chyba. W ogóle ja nie widzę, żeby jakoś zużywał znacznie. W przeciwieństwie do Nizara. Nizar to tutaj dosłownie armię ninjów robi.
Od wilka.
O, dobra. Sporo stracili. O, wchodzą na górę. Zdobyli wieżę. Znaczy wieżę, bramę. No to jeszcze mu tą bramę i tak niższą. Idą arabscy zbrojni. O, to chyba będzie już ostatni atak. Nie, dobra, tutaj jeszcze miotacze bomb sytuację trochę uratowali. Ale no, gospodarkę już ma całkowicie zniszczoną, więc to już jest koniec. O, teraz to już w ogóle. Cała baza mu spłonęła. Nie podniesie się po tym. No, to jeszcze zaraz nie wiem, czy to. A zaraz jeszcze tych pikinierów bez sensu straci. O, sp- spłonęło mu tam teraz ten jego pole. O. Tu już czekamy tylko, no, on wyszedł lordem walczyć. Czekamy już teraz na nieuniknione, czyli ten atak, co teraz będzie, to go zniszczy. Oj.
Wiadomość od wilka.
Ludzie zaczęli przychodzić i oni przyszli po niego. I dobranoc. Niestety.
Wiadomość od wilka. Wiadomość od kalifa.
Wiecie co? Z ciekawości zobaczę, kto wygra. Nizar, czy na przykład tak dla beki yy, Opat. No, ale tak jak mówiłem, najwięcej zabitych wilk. I później Saladyn. I dopiero jest później Lwie Seta. Nizar to wiecie, ataki takie prosto w serce.
Żegnaj.
Dobra, zobaczmy. Dawać tego Nizara.
Uważaj.
I zobaczmy tutaj Opata. No dobra, nie będą tak po przeciwstawnych miejscach. Mamy dużą prędkość na początek. Chociaż sądzę, że to raczej Nizar wygra, ale no nigdy nie wiadomo. O, jakiś inny robi zamek niż poprzednio. Lepszy można powiedzieć do sytuacji. O, tutaj łucznicy coś przyszli, nie wiem po co. O, pierwszy zaatakował, co ciekawe. Hmm. Katapulty kilku zbrojnych, no ale nie, no nie powiem, robi mu obrażenia, nie?
Eee, dobrze ustawiony ma zamek, w sensie szczęśliwie, że tak powiem, się mu ustawiło, że tu jest taki jakby front. No tutaj jest trochę gorzej, a może nie, może taki jest lepszy nawet. No nie, no w sumie faktycznie tu wieże są. Ciekawe mnie, czy to jest brane pod uwagę, jak boty się ustawiają. Dobra, Nizar idzie ze swoim atakiem. Tutaj widzę podpalacze i yy, arabscy asasyni. O, on tu już w ogóle u niego jest jakimś tam niewielkim oddziałem. Dobra. No, ale tutaj opat robi zbrojny, więc no ciężko będzie go taką ubić od razu. Zwłaszcza, że pomiędzy zbrojnymi latają ci mnisi i oni są niebezpieczni. Oni mają bardzo duży atak. Ale o, on dobrze robi, bo on do ataku robi te trebusze i one będą bardzo mocne. O, wyszedł. O, zatłuki go. Ale chyba, że go tam wiecie. O, może być tak, że... Nie, dobra. Myślałem, że będzie wchodził na górę, ale tego nie zrobił. Więc tutaj na plus dla opata, że postanowił zaatakować, a nie wejść na tę wieżę. Dobra, wybroni się. Opat idzie z natarciem. Zresztą oni chyba nie zakupią fosy. Więc tutaj ta robota zostaje do zrobienia pikinierom. Właśnie. No, a to zakopanie fosy to boty mają z tym duży problem. Zbrojni idą. No to powiem wam, że taki wyrównany mecz chyba będzie, nie? Zobaczymy, czekamy na kolejną walkę. Dobra. Poszedł. No idziemy, zobaczymy, co to się będzie działo.
Wiadomość od opata.
O, co on, opat nie ma wojska?
Ja muszę być silny.
O kurczę. Nie no, wybronić chyba wybronić, co? A jednak nie.
Wiadomość od opata.
O!
Zapamiętam
Kurde, Nizar no to rzeźnik jest.
i odpłacę ci za nią.
No nic, to się okazuje, że jednak najmniej się spodziewałem w sumie nic, że Nizar będzie taki mo mocny w sumie. No wychodzi na to, że on jest tutaj jednym z najmocniejszych tych. Może no, wilk by może i mu dał radę, ale no takie te ataki są skrytobójcze jego mocno, nie? No w sumie. W końcu Tymon jest skrytobójcą. No nic, to tyle w tym odcinku, jeżeli chodzi o walkę botów. My się widzimy w następnych odcinkach ze szlaku lub z innych walk. Dzięki za oglądanie i do następnego. Siemaneczko.